Umiłowani współbracia kapłani, na czele z naszym przezacnym, umiłowanym księdzem proboszczem, kanonikiem Jackiem, księdzem kanonikiem Benedyktem, głównym celebransem tej mszy świętej, księdzem wikariuszem Mateuszem i księdzem wikariuszem Pawłem, umiłowani bracia i siostry, umiłowana młodzieży, także z racji na to, że to nasze rozważanie jest nagrywane przez telewizję Świętego Józefa w waszej kaliskiej diecezji, to pragnę pozdrowić też księży biskupów, księdza biskupa Damiana, księdza biskupa Łukasza, księdza biskupa seniora Stanisława, wszystkich kapłanów, duchowieństwo diecezjalne, zakonne, cały lud Boży waszej diecezji kaliskiej, a ponieważ nasze rozważania już trafiają też do Kanady, U S A i pewnie do innych części świata, to pozdrawiamy całą naszą Polonię, rozsianą po wszystkich kontynentach i cały nasz polski naród. Docieramy, kochani, do słów modlitwy Jezusowej Ojcze nasz i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Jak należy, kochani, modlić się i realizować te słowa modlitwy do Ojca Niebieskiego? Otóż tak się historia świata potoczyła, że przez grzech z pokusy szatańskiej nasi prarodzice w raju utracili krainę szczęśliwości. Krainę, w której w pełni swojej ludzkiej natury, obdarzonej łaską, nasi przodkowie mogli się dostojnie przygotowywać na wieczność, bo raj nie był jeszcze wiecznością. Raj był określony strukturą czasu, bo raj został przez Pana Boga Kreatora stworzony na czas.
Ale człowiek na wieczność. Ale jak wiemy, że załamała się ta pielgrzymka naszych przodków w raju. Z inspiracji szatana ulegli grzechowi, czyli złu. A jak wiemy, kochani, Bóg to taki byt, który nie zna zła, ponieważ w nim mieszka wieczne dobro. I ten Bóg, który się objawił w Jezusie z Nazaretu jako prawdziwym Bogu i prawdziwym człowieku, pragnie nas na nowo zdobyć dla wiecznego dobra, czyli dla siebie. Ale realistyczne patrzenie na siebie oznacza, że jesteśmy obciążeni winą pierworodną i naszą uczynkową, naszą osobistą. Tylko osoba niepokalanej Matki Najświętszej Maryi jest ani jednym złem, czyli dziedziczonym po przodkach, ani tym osobistym nieobciążona. I to jest jedyna osoba ludzka. Bo jak wiemy, Pan Jezus jako prawdziwy człowiek nie jest osobą ludzką i nigdy się takim nie stał, ponieważ jest osobą boską jako Syn Boga. Dlatego w Panu Jezusie jest tylko natura ludzka. Nie ma osoby ludzkiej, bo to byłaby sprzeczność bytowa. A Pan Bóg nie może popaść w żadną sprzeczność, bo gdyby Pan Bóg był czy reprezentował jakąkolwiek sprzeczność, to byłby w oczach naszych umysłów istotą niewiarygodną. Ale my wszyscy, dzieci Adama i Ewy, jako historycznych prarodziców, jesteśmy, kochani, obciążeni winą grzechową. Bo jak wiemy, kochani, że grzech ma dwa skutki: winy i kary. To są dwa skutki realnie popełnionego zła.
I w przypadku zła ludzi Pan Bóg się nad nami zmiłował i jak już przy znaku krzyża w tym rozważaniu powiedzieliśmy, że ten znak to jest znak zbawienia naszego. Czyli za kogo umarł Pan Jezus? Za nas i dla naszego zbawienia. I teraz, kochani, ta modlitwa do Ojca, której uczy nas Jego Przenajświętszy Syn, wypowiada te słowa: odpuść nam nasze winy, bo my, kochani, jesteśmy obciążeni. I odpuszczenie winy dokonuje się, kochani, w konfesjonale, w sakramencie pokuty. A odpuszczenie kary dokonuje się w darze Boga nazwanym odpustem. Dlatego, kochani, do dzisiaj instytucja i uroczystość odpustu jest w najwyższym tego słowa znaczeniu aktualna. I o ile mi wiadomo, to świętujecie odpust w uroczystość książąt apostołów Piotra i Pawła, bo taki tytuł nosi wasza wspólnota. I świętujcie, kochani, odpust. Ale odpust można uzyskać także na inne sposoby, o czym was wasi Boży i światli kapłani wspaniale pouczają. Kochani, teraz wasi kapłani nie słuchają, ale powiem wam, że oni są tacy mądrzy i tacy wykształceni, że ja, człowiek uniwersytetu, gdybym bym wiedział, jakie mocne intelekty reprezentują wasi kapłani, to zdaje się, że miałbym wątpliwość, czy wyrazić zgodę na przybycie do was. Bo ja wolałbym u nich korepetycje odbywać, niż do was przemawiać. Ale tak Panu, Panu Bogu się podoba, żeby ludzi nauki polskiej sprowadzać do parteru, do realiów, żeby chodzili po ziemi, a nie gdzieś tam nie wiadomo gdzie szybowali. To dlatego Pan Bóg mnie przysłał po to, żeby moje luki intelektualne jeszcze ci Boży kapłani i ten Boży mądry, światły naród w Kaliszu uzupełnił, wydoskonalił. I tylko w tym duchu proszę przyjmować z moich ust te różne rozważania.
Ale kochani, każdy człowiek wielki nie podniesie kamienia na drugiego z racji, że ten drugi uczynił jakieś zło. Dlaczego? Bo nasza biografia także różne typy zła zawierała, względnie zawiera, jeżeli nie poszliśmy do spowiedzi świętej i nie zostaliśmy od winy uwolnieni. Ale kochani, dlaczego ta, jest ta druga część tego wersetu Ojcze Nasz? Odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Łatwiej chyba nam jest wszystkim odmawiać tę pierwszą część. Ojcze Niebieski, odpuść nam nasze winy. Ależ, ale już jak przychodzi do następnego etapu, ale Ojcze Niebieski, bo i my odpuszczamy, przebaczamy winy naszych bliskich, czy dalekich, czy znajomych, czy nieznajomych, czy przyjaciół, czy nieprzyjaciół. Kochani, nie należy się bać nieprzyjaciół. Jednego należy się lękać, żeby nie przyjąć ich strategii zła względem nas. Dlaczego? Kochani, brak przebaczenia naszym winowajcom oznacza, że zaciągamy nie mniejszą winę niż nasi winowajcy. A dlaczego to jest takie pewne? A to dlatego, kochani, że jak ktoś nam uczyni jakieś zło i brak przebaczenia z naszej strony oznacza, że my to zło, którego doświadczamy, wprowadzamy do naszego wnętrza. I to zło wtedy zamieszkuje w nas. A przepraszam, czy ktokolwiek z rozumnych godzi się, żeby stać się śmietnikiem?
Przecież my jesteśmy, kochani, dziećmi Boga Najwyższego. A jeżeli jestem prawdziwym, przybranym dzieckiem Boga Ojca, to nie mogę się zgodzić na to, żeby najmniejsze zło wprowadzić we mnie, które przychodzi z zewnątrz. Tak jak pracujemy, kochani, nad sobą, nad tym, żeby nie być sprawcą nawet lekkich grzechów. Bo tak długo, kochani, jak najlżejszy grzech byłby naszym znamieniem bytu, naszego życia czy powołania, tak długo nie jesteśmy godni ujrzeć na wieki oblicza Boga Ojca, Syna Bożego i Ducha Świętego. Tak długo złota brama nieba jest dla nas zamknięta. I najlepiej sobie, kochani, w tych momentach, kiedy trudno albo bardzo trudno jest nam wszystkim przebaczyć, trzeba sobie, kochani, na nowo uświadomić naszą godność, że jestem człowiekiem, że jestem osobą i jako taka jestem dzieckiem Boga i żadnym śmietnikiem. Bo pamiętajcie, kochani, sprawca zła chciałby taki cud bytu, jakim jest każdy człowiek, każdy, czy zdrowy, czy chory, czy prosty, czy genialnie wykształcony, czy dziecię, czy młody człowiek, czy sędziwy, czy człowiek sukcesu, czy człowiek krzyża. Każdy człowiek to cud bytu i dlatego nigdy nie możemy się zgodzić na zredukowanie naszego cudownego bytu do rangi śmietników na grzechy własne i cudze. Dzisiaj, kochani, mamy z procesem całkowitego urzeczowienia człowieka. Człowieka z tego cudu wszechświata Bożego wyrzuca się na śmietnik bytu. Najchętniej diabeł chciałby nas najpierw wyrzucić na śmietnik, a następnie nas nawet na śmietniku unicestwić. Taka jest strategia szatana. I ja mam, kochani, jako rozum Jako wola, jako duch, dusza, osoba, ciało, obraz Boga i podobny do Boga. I ja mam z siebie pozwolić uczynić taki śmietnik istnienia? Nigdy. Jeżeli mam odrobinę pragnienia życia, to pragnę żyć jak człowiek. Dzisiaj, kochani, uruchamia się takie strategie. Jak patrzę na waszą młodzież przy ołtarzu pańskim, to wierzcie mi, od razu mi się kolana osuwają. Bo nawet w polskiej edukacji nie ma miejsca na taki obraz. Bo się pierze mózgi polskim dzieciom i polskiej młodzieży od przedszkola. Tak się ich, kochani, urzeczawia w systemach nowożytnych edukacji i form wychowania, które są formami całkowitej deprawacji umysłów. Odcina się systemowo dzieci i młodzież polskie i studentów od prawdy, od dobra, od bycia człowiekiem. I tak nie dzieje się tylko z polską młodzieżą, lecz młodzież całego świata chce się tak opróżnić, najpierw uczynić pustymi wewnętrznie, a później, żeby ich na margines przepaści niebytu zepchnąć. Dlatego, kochani, warto odmawiać modlitwę Ojcze Nasz. I te słowa, które nam przywołują naszą pierwotną postać bytu, złożoną z cudu natury i z cudu łaski, bo tylko ta kompozycja bytowa natury i łaski w nas sprawia, że jesteśmy doskonałymi, o których Pismo zwraca się i do których święci Boży, ludu kapłański, ludu królewski, tak się do nas, dzieci Bożych, zwracali apostołowie. I my się też, kochani, do siebie nawzajem zwracajmy, ale pamiętajmy, kochani, umiejętność przepracowywania historii zła, osobistego, dziedziczonego i obcego, to jest jedna ze sztuk największych, jakie należy opanować w życiu.
I wierzcie mi, kochani, osobiście nie mam żadnego lęku przed największymi moimi nieprzyjaciółmi. A wiecie, czego się najbardziej lękam, jak doświadczam moich osobistych nieprzyjaciół? Żeby przypadkiem któremuś nie wybaczyć. Żeby przypadkiem któregoś nie uszanować jak człowieka. Bo to, że ty chcesz mnie teraz sponiewierać, to jest twoja rzecz, ale moją rzeczą jest umieć do tego podejść. Ja nie mogę przejąć twojej szatańskiej strategii. Ja nie mogę ciebie urzeczawiać i ciebie wciskać w błoto kosmosu, jak ty to ze mną robisz. I macie najlepsze doświadczenia w waszej diecezji, z którą razem cierpimy, ubolewamy, co uczyniono z waszymi księżmi biskupami. Co się czyni z niektórymi waszymi księżmi, którzy was błogosławią, którzy wam żywego Boga darują. A jak się tych sług Bożych poniewiera? Jak się ich odziera z ich pierwotnych, osobistych i nadprzyrodzonych godności? To, że i kapłan, i biskup mogą popełnić grzech, to nic dziwnego. Czy słyszeliśmy w dzisiejszej Ewangelii, kto z was jest bez grzechu? Uczeni w piśmie, faryzeusze. Pojęliście Pismo Święte Starego Testamentu na pamięć. Bo pamiętajmy, kochani, ci faceci z dzisiejszej Ewangelii pod pojęciem faryzeuszów i uczonych, oni mieli genialną pamięć. Niektórzy potrafili cytować Pismo Święte całe. Całe księgi mieli w swoich umysłach i stanął przed nimi żywy Bóg w prawdziwej postaci człowieczej i oni mówią: precz z nim, ukrzyżuj go, zabić go. Taka jest, kochani, historia i tragedia takich duchów, którzy ani nie proszą Ojca w niebie o odpuszczenie własnych win, ani nie odpuszczają, doświadczywszy obcych grzechów, swoim winowajcom. Dlatego, kochani, nasz byt jest tylko wtedy prawdziwie wielki, prawdziwie mądry, światły, prawy, sprawiedliwy, piękny, Fascynujący, kiedy jest wolny od jakiegokolwiek zła, od jakiejkolwiek słabości i wady. Dlatego, kochani, stawiajmy na wielkość. Bądźmy wielcy, bo do wielkości zaprosił nas Chrystus, bo wielkość nam chce podarować i to nie tylko na czas, lecz na całą wieczność. Przyjmijmy tę postać naszej osobistej, wspólnotowej wielkości i w dalszym ciągu, kochani, odprawiajmy te słowa Ojcze Nasz i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, żebyśmy jak nasz Bóg, Ojciec w niebie byli i dzisiaj, jutro i na wieki świętymi. Amen.